Jak pan ocenia tutaj Komendę Powiatową w Kępnie? Jakie są jej mocne i słabe strony?
No ja mogę stwierdzić, że pracując tu dziewięć miesięcy, od dwudziestego kwietnia tego roku, pracując już na stanowisku komendanta powiatowego Policji w Kępnie, mam bardzo dobre zdanie o tutejszej jednostce, o policjantach, o pracownikach cywilny, cywilnych, którzy tu pracują. Wszyscy mają na względzie bezpieczeństwo mieszkańców naszego powiatu, naszego miasta i mogę powiedzieć, że mam bardzo dobre zdanie o policjantach, ale również chciałbym powiedzieć, że samorządy znajdujące się tutaj, pracujące na naszym terenie, również wspomagają moją pracę i również te moje doświadczenia do chwili obecnej są bardzo pozytywne. Działanie policji obejmuje szereg różnych dziedzin. To jest to, co Państwo tutaj widzicie na, na, na bieżąco, czyli ruch drogowy, prewencja, która pełni patrole całodobowo na naszych ulicach i na naszym terenie naszego powiatu, ale również profilaktyka, czyli, czyli przeciwdziałanie przestępczości, informowanie społeczeństwa o ewentualnych zdarzeniach przestępczych, spotykanie się z dziećmi w szkołach, informowanie o bezpieczeństwie z zakresu ruchu drogowego i również to będzie nasze pole działania. Nie ukrywam, że pracując wcześniej w dużo większej jednostce, bardzo dbałem o to, żeby ta profilaktyka była prowadzona w sposób szeroki, docierała do jak najszerszego, najszerszej grupy społecznej. To są seniorzy, to jest młodzież szkolna, no bo nie ukrywam, że to są osoby, które w dużej mierze narażone są na różnego rodzaju zdarzenia, tak jak młodzież na przykład w ruchu drogowym, tak seniorzy, wobec których wyspecjalizowane grupy przestępcze stosują szerokie, szeroki wachlarz różnych działań przestępczych, między innymi to są oszustwa na wnuczka, na policjanta. I mogę poinformować Państwa, że mamy szereg różnych przedsięwzięć, planujemy w tym roku akcji wobec tych grup. No i będziemy dążyć do tego, żeby to zrealizować, co niewątpliwie będzie miało wpływ na bezpieczeństwo tych osób. Mówiąc o pracy policji, no nie jesteśmy w oderwaniu od sytuacji, od miejsca, gdzie mieszkamy. W Kępnie mamy komendę, budynek, który powstał w dwa tysiące szóstym roku. On nie do końca spełnia nasze wymagania. Nie mamy dużej sali odpraw i również w tym zakresie będę zabiegał o jakieś środki z Komendy Wojewódzkiej Policji, ale również samorządów, o pomoc w tym zakresie. Marzy mi się wybudowanie Części, która służyłaby właśnie do odpraw dla policjantów, gdzie, gdzie będziemy mogli się wszyscy spotkać przed działaniami policyjnymi i myślę, że znacznie by też wpłynęło na poprawę naszych tu warunków bytowych. Drugą taką sprawą, gdzie również będę zabiegał, taką bytową, jest posterunek policji w Trzcinicy, znaczy posterunek policji w Trzcinicy z siedzibą w Laskach. Jest to stary obiekt, stary budynek. Będę chciał, znaczy będę chciał pozyskać pieniądze z Komendy Wojewódzkiej, ale również z samorządów, z gmin, które, które niejako podlegają ten posterunek, aby polepszyć warunki bytowe policjantów, które są w tej chwili, no można powiedzieć, w opłakanym stanie. Policji w Laskach, znaczy w Trzcinicy z siedzibą w Laskach, i po pole-, o polepszeniu tych warunków bytowych w najbliższym czasie, jutro mam spotkanie z trzema wójtami tych gmin właśnie na terenie posterunku. No i omówimy sobie jakieś długofalowe działania w celu poprawy warunków pracy policjantów, ale przede wszystkim warunków, w których będą obsługiwani mieszkańcy tych trzech gmin. Jest to budynek bardzo stary, częściowo, częściowo już były różne naprawy, między innymi dachu, czyli takie podstawowe rzeczy, żeby móc dalej coś robić. Naprawiliśmy dach, poprawiliśmy ogrzewanie. No i w tej chwili chcielibyśmy, żeby ten budynek wyglądał wizualnie, również nie odbiegał od innych budynków, ale również wewnątrz budynku wykonać podstawowe rzeczy. Tak jak powiedziałem, żeby ten obywatel czuł się, że wchodzi do budynku policyjnego, wygodnego, był dobrze obsłużony przez policjantów. Oczywiście budynki to, to jest jedna rzecz, ale profesjonalne zachowanie się policjantów. Jak Państwo sami zauważacie na ulicach, mamy bardzo dużo młodych policjantów. Oni się bez przerwy szkolą. Myślę, że ich wiedza, która jest teraz bardziej szkolna, kiedy nabędą takiej wiedzy praktycznej, również jakość ich pracy będzie lepsza, będą bardziej profesjonalnie obsługiwać tu społeczeństwo naszego powiatu i, i co niewątpliwie będzie miało również wpływ na, na bezpieczeństwo nas wszystkich i da to jakieś określone efekty w późniejszym czasie.
Czyli tak obecnie ilość policjantów odpowiada tutaj potrzebom powiatu? To jest wystarczająca ilość, czy, czy jakieś plany są też pod tym względem?
W tej chwili etatowo nasza jednostka liczy sto trzy etaty, sto trzech policjantów, a mamy zatrudnionych dziewięćdziesięciu dziewięciu, czyli jeszcze mamy cztery wakaty, ale w najbliższym czasie to są osoby, które szkolą się na terenie garnizonu wielkopolskiego i uzupełnimy te, te wakaty.
sto trzy osoby pracujące na terenie całego powiatu. Jest to to, co jest określone przez Komendę Wojewódzką. My w ramach tej ilości zapewnimy bezpieczeństwo, zapewniamy. Oczywiście zawsze by nam się marzyło, żeby było więcej policjantów i sprzętu, pojazdów, ale mogę Państwa zapewnić, że tym, z czym dysponujemy, w odpowiedni sposób, jeżeli będzie to zorganizowane, zapewnimy to bezpieczeństwo. Tylko z racji tego, że policjanci, którzy pracowali w naszej jednostce, nie posiadali uprawnień do prowadzenia tych motocykli, wyrabiali te, wyrabiali te uprawnienia, te motocykle były przekazane do jednostki, która, która, której policjanci mogli je używać.
Mhm.
Ja oczywiście będę się zwracał do Komendy Wojewódzkiej o przekazanie przynajmniej dwóch motocykli w jakimś tam nieodległym czasie, no bo powiat nasz kępiński charakteryzuje się no, drogami, które mają bardzo dużą, bardzo duży przepływ pojazdów, między innymi ciężarówek, droga K trzydzieści dziewięć, K jedenaście i, i z tego powodu to bezpieczeństwo w ruchu drogowym no, jest naszym oczkiem w głowie, w głowie i będę zabiegał o różny sprzęt. Będę zabiegał między innymi o te motocykle, będę zabiegał o pojazd tak zwany wideorejestrator, który na przykład jednostka ościenna Ostrzeszów dysponuje takim pojazdem i ja również ze względu na ten charakter przelotowy tych dróg krajowych również będę zabiegał o taki, o taki pojazd. Oczywiście każdy dodatkowy pojazd, samochód policyjny, no to, to, to jest cenna rzecz. Mamy część pojazdów, które będą powoli się, będziemy powoli wycofywać z racji wieku zużytkowania. No i nie ukrywam, że będziemy dążyć, żeby było zastępstwo tych pojazdów. Są zakupy centralne przez Komendę Wojewódzką, ale nie ukrywam, że również będę się zwracał do samorządów tutaj naszego terenu o wspomożenie nas w zakupie ty, tego sprzętu odpo-, odpowiedniego. Bezpieczeństwo, tak jak powiedziałem, to nie jest tylko sprawa policji, ale nas wszystkich, a samorządów w znacznej mierze. My pracujemy przy meczach, przy imprezach, w różnego rodzaju sytuacjach i myślę, że każdemu wójtowi zależy na tym, żeby jego mieszkańcy czuli się bezpiecznie. I o profilaktyce mamy bardzo szeroki wachlarz. W tym roku rozpoczniemy działania skierowane, tak jak powiedziałem, do seniorów i to już w najbliższym czasie, na przełomie maja i czerwca, Myślę, że z Uniwersytetem Trzeciego Wieku, który tutaj prężnie działa na terenie Kępna, rozpoczniemy taką akcję uświadamiającą właśnie seniorów, jak przeciwdziałać, jak, jak ustrzec się działaniom przestępczym. Będziemy kierować informacje z zakresu takiego bezpiecznego życia, żeby tym naszym seniorom, a mamy informacje, to są informacje ogólnodostępne, że tych seniorów jest coraz więcej, społeczeństwo wchodzi w jakiś wiek dojrzały i tych osób będzie coraz więcej, wymagających takiej również troski z naszej strony. Można powiedzieć, że naszym sukcesem tutaj wspólnym wszystkich policjantów naszej jednostki i pracowników cywilnych i komendanta, który odszedł na emeryturę, jest to, że jesteśmy w efektywności służby jednostką, która znajduje się gdzieś pośrodku tej efektywności w naszym garnizonie wielkopolskim. Mamy dosyć dużą wykrywalność tych zdarzeń, ograniczamy liczbę zdarzeń tych przestępczych, ale myślę, że dużo czasu i wysiłku poświęciliśmy na przeciwdziałanie rozpowszechnianiu się narkotyków na naszym terenie. No, z przykrością albo z pewnym takim troską mogę powiedzieć, że tych narkotyków i osób, które handlują narkotykami, zatrzymujemy coraz więcej. Są to narkotyki, które można powiedzieć są dla zdrowia bardziej uciążliwe, to są amfetamina, mamy przypadki zatrzymywania osób z kokainą, także nie ta marihuana, która tak była rozpowszechniona wcześniej, ale również już narkotyki takie, można powiedzieć, poważniejsze. Także bardzo duży nacisk kładziemy na, na zatrzymywanie osób, które mają kontakt z narkotykami, a przede wszystkim handlują, rozprowadzają. Mamy nadzieję, że będzie to miało wpływ na, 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 na bezpieczeństwo ogólnie, bo muszę Państwu powiedzieć, że bardzo dużo osób, przestępców zażywa narkotyki podczas dokonywania przestępstw i te bestialskie takie działanie sprawców, kiedy słyszymy, że używali narzędzi, przedmiotów niebezpiecznych, to bardzo często również wychodzi na to, że ci sprawcy byli pod wpływem narkotyków, czyli eliminowanie tych osób z rynku, ograniczanie ilości narkotyków. No myślę, że niewątpliwie również będzie miało wpływ na to, że w szkołach nie będzie ty, tych, tych substancji.
Rzeczą jest zwalczanie.
Zwalczanie osób, które rozprowadzają narkotyki, y, uczestniczą w handlu, czyli tych takich poważniejszych, bo, bo często się zdarza, że osoby zatrzymujemy, już to ostatnie ogniwo, osoby, które posiadają narkotyki, są to uczniowie, jest to młodzież i, i można powiedzieć, że no również ponoszą konsekwencje, bo, bo jest to niezgodne. Odnosimy się do historii policji na naszym terenie.
Moje powołanie tutaj w Komendzie Powiatowej Policji w Kępnie związane było z odsłonięciem pomniku, pomnika przed budynkiem komendy, pomnika poległych policjantów, którzy zginęli w czasie drugiej wojny światowej i, i również odnosimy się w swojej pracy do etosu ciężkiej pracy policjantów, którzy zginęli za ojczyznę i również nasza etyka, postępowanie naszych policjantów no, będzie się cechowało, myślę, również przestrzeganiem zasad etyki, szybkiej pomocy osobom potrzebującym, no i profesjonalizmem w swojej pracy.
Mhm. A jeszcze ostatnie pytanie. Jak wygląda kwestia powołania swojego zastępcy? Ma pan już kandydata na to stanowisko?
Powiem tak, jest to pytanie, które często pada właśnie w kontaktach z mediami. Ja powiem tak, mam zapewnienie komendanta wojewódzkiego policji, pana inspektora Rafała Batkowskiego, że w najbliższym czasie, mam nadzieję, że w następnym tygodniu, będzie powołany zastępca komendanta w naszej jednostki. Ja wytypowałem taką osobę, należy to do kompetencji komendanta wojewódzkiego i jeżeli będę już miał niejako na piśmie to powołanie, myślę, że Państwa poinformuję o tym fakcie zaraz po powołaniu, a właściwie powierzeniu, bo taką formę będzie miał ten akt. Spotkam się z Państwem wszystkimi, określimy swoje zamierzenia tutaj w jednostce i, i przedstawię tą osobę, która będzie moim zastępcą.
Dziękuję bardzo za rozmowę.